Ponownie witamy na budowie domu Sosenka w wariancie B, czyli w wariancie domu trochę większego, trochę dłuższego. Dom u góry ma dwie wygodne sypialnie, garderobę, przedsionek. Na dole pomieszczenie techniczne, przedsionek, kuchnię, łazienkę, pomieszczenie gospodarcze i duży salon. Ma też na dole taras, u góry balkon. Jest to bardzo wygodny dom rekreacyjny lub nieduży dom mieszkalny, jak to jest w tym wypadku. Wszystkim, których to zastanawia, przypominamy, że budujemy zgodnie z W T dwa tysiące dwadzieścia jeden, to znaczy nasze ściany mają właściwą, właściwe właściwości, właściwe właściwości termiczne, są ciepłe, zdrowe, bezpieczne. Pomagamy również z doradztwem w zakresie sposobu ogrzewania tak, aby spełniać wymagania dotyczące bilansu energetycznego budynku i mamy architekta, który to wszystko z Państwem przedyskutuje, a my wykonamy. Zapraszamy na budowę, bo tam najlepiej widać, jak coś powstaje. Prawie zawsze budujemy kilka domów naraz w Warszawie, okolicach, na Mazurach, czy też tak jak w tym wypadku koło Piaseczna. Można się z nami umówić telefonicznie bądź mailowo. Teraz właśnie czekamy na panią, która jedzie do nas z Grójca. Pozdrawiamy ciepło, oczekując na przybycie. Jesteśmy na balkonie. Jak widzicie, jest to balkon dość kompaktowy, dość miejsca, żeby siąść, mało miejsca, żeby się położyć. Natomiast chciałbym, korzystając z tego, że na tym balkonie jesteśmy, zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz. Często ludzie porównują ceny domów na podstawie metra kwadratowego czy jakiegoś parametru bardzo prostego, natomiast zapominają o tym, że samo wykonanie takiego balkonu z wykonaniem balustrad, z wykonaniem podłogi, z wykonaniem obróbek, z dodatkowym oknem balkonowym, który pozwala na ten balkon wyjść, jest dodatkowym kosztem. Dlatego wszystkich Was zachęcamy do tego, by wyceniać konkretne projekty, a nie pytać o cenę metra, gdyż to bardzo zniekształca cenę. To, co my robimy, to przykładamy bardzo dużą wagę do tego, żeby wszystko było tak, jak sobie klient tego zażyczy. Klient chce balustradę wiksy, proszę bardzo, chce w pionie, proszę bardzo, w poziomie, proszę bardzo. Wszystko jest możliwe, wszystko jest do ustalenia. Są to domy szyte na miarę, a nie sztampa z fabryki, trochę pozbawiona wyrazu i smaku. Jesteśmy na balkonie o szerokości około metra. Balkon, jak wiecie, może być większy, może być mniejszy. Teraz możemy rozbudować, wydłużyć, skrócić, zadaszyć. Generalnie realizujemy Wasze pomysły z naszym doradztwem, tak żeby efekt końcowy był jak najlepszy. Nie mamy rozwiązań typowych, wszystko jest przygotowane specjalnie dla Was, tak jak Wy sobie to wyobraziliście, a my skonsultowaliśmy ten pomysł. Zapraszamy do współpracy, obserwujcie nas na YouTubie, Facebooku, a nawet TikToku. Do zobaczenia przede wszystkim w biurze, bo tam dowiedzieć się można najwięcej i poznać najlepiej. Jesteśmy w domu Sosenka, wariant B, czyli w takiej trochę większej wersji domu popularnego modelu Sosenka. Jak widzicie, kolejne prace trwają. To, co widać tu i tu, to nieodłączne atrybuty budowy zimą. To znaczy, jeśli prowadzimy prace mokre, a tu takimi pracami była posadzka wylana w listopadzie, to musimy doprowadzić do tego, żeby wszystko wyschło. Jesteśmy też w trudnych, w dział-, na działce z trudnymi warunkami, bo nie ma tutaj prądu, więc grzejemy się taką oto piękną kozą budowlaną, która pozwala na wysuszenie i utrzymanie dobrej temperatury w środku. Wspomagamy się osucza-, osuszaczem na agregacie prądotwórczym. Ten etap, który tu widzicie, to, e, mamy poszpachlowane ściany z karton gipsu, a reszta ścian, to co widzicie, ten drewniany stelaż, przygotowane jest to pod boazerię. Instalacja elektryczna, instalacja pod klimatyzatory, instalacja wodna, niskoprądowa, wszystkie instalacje zostały już wykonane, wystarczy teraz wykończyć ściany. Te prace będziemy kontynuować już po Trzech Króli, po świętach Trzech Króli, tak, za około tydzień. E, Co jest istotne, w tym wypadku prowadzimy właściwie wszystkie prace od fundamentu po wykończeniu łazienki. Razem z zaprzyjaźnioną firmą wykonujemy tu również klimatyzację, rekuperację oraz instalację fotowoltaiczną z bankiem energii, na którą klient otrzyma około dwudziestu pięciu tysięcy dopłaty. Jakbyście byli zainteresowani tak kompleksowym wykonaniem wszystkiego, jest to również z nami możliwe. Co istotne, no jak widzicie, panuje tutaj pewien nieład budowlany, natomiast prace są w toku, mimo tego, że mieliśmy święta i Nowy Rok i ogólnie rzecz biorąc pogoda na zewnątrz do niczego nie zachęca. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, pamiętajcie o tym, że jest zawsze możliwość, żeby odwiedzić naszą inwestycję w toku, taką jak ta. Ta jest blisko Warszawy, w miejscowości Nowy Prażmów i możecie po prostu podjechać i porozmawiać z nami tutaj, nie tylko w biurze. Na ogół prowadzimy kilka inwestycji równolegle, można podjechać, zobaczyć, jak budujemy na żywo, poznać się lepiej, a zawsze na pierwszą wizytę zapraszamy do biura.
O, z tego miejsca chciałbym Wam naocznie i na przykładach wytłumaczyć, dlaczego warto budować w jak najszerszym zakresie prac z jedną firmą. Jak widzicie, jesteśmy na budowie. W trakcie budowy wykonaliśmy ściany, ociepliliśmy, mamy płytę poszycia, mamy nawet już nabity ruszt pod boazerię. A co mamy pod spodem? Pod spodem mamy kable zasilające, tutaj akurat od światła jednego, drugiego, tu od kontaktów. Tu mamy instalację klimatyzacji, gdzie mamy kabel, gdzie mamy rury miedziane z czynnikiem, gdzie mamy rurkę do odprowadzania skroplin z klimatyzacji. Obok mamy kabel niskoprądowy do kamery. Tu mamy więcej kabli, jeden, dwa do kamery, jeden do alarmu. Tam widzimy rozdzielnię. Mamy tu mnóstwo rzeczy, mnóstwo branż. Mamy człowieka od klimatyzacji, mamy elektryka, mamy elektryka czy firmę instalacyjną od alarmu. Mamy wreszcie hydraulika, bo tam mamy jeszcze widoczne rury od kanalizacji. Ktoś to wszystko musi skoordynować. Ktoś musi pamiętać o tym, że część rur mamy już zatopionych pod posadzką. To wszystko trzeba zrobić naraz. Jeśli ktoś Wam fachowo nie doradzi, nie zbierze tego wszystkiego do kupy, to potem wykonywanie tych prac etapami jest trudne, drogie, a efekt często niesatysfakcjonujący. Dlatego my staramy się zapanować nad wszystkimi tymi procesami tak, żeby to robić raz, a dobrze, żeby o wszystkim pamiętać, żeby wszystko dobrze działało. Co też jest istotne, biorąc pod uwagę, że mamy tu różne instalacje, wszystko jest dokładnie w takim miejscu, jak zostało ustalone z klientem, prefabrykacja tego wszystkiego nie jest możliwa. Jak zwrócicie uwagę, prefabrykacja poza niską ceną niesie za sobą inne konsekwencje, takie jak na przykład możliw-, brak możliwości spersonalizowania projektu. My skupiamy się na tym, żeby wszystko było takie, jak chcecie, bo dom się buduje raz, może dwa razy w życiu. Jest to dla wszystkich duża przygoda, duży wydatek. My dokładamy wszelkich starań, żeby efekt końcowy był jak najlepszy. Budujemy Wasze marzenia i swoją historię. Jeśli chcecie więcej, obs-, obejrzyjcie nasze pozostałe filmy na YouTubie, zapoznajcie się z ofertą na Facebooku, a najlepiej przyjedźcie do nas na budowę lub do biura, tak byśmy mogli porozmawiać na żywo.